Chciałam dzisiaj Państwu polecić książkę pod tytułem Serce z szuflady, tom pierwszy cyklu Dom pod trzema lipami. Powieść napisała Agnieszka Jeż, gatunek literatura obyczajowa, romans. Naszą bohaterką jest Klara, jest zaręczona z Pawłem. Poznali się na imprezie i zostali parą. Obydwoje skończyli studia. Klara poszła pracować do apteki, Paweł natomiast pracuje w banku. Wiedli dobre, spokojne życie. Układało im się, są szczęśliwą parą. Nasza bohaterka cieszyła się, że wyjdzie za mąż. Uważała, że nad jej rodziną wisi zły los. Żadna Majewska nie wyszła za mąż od około stu lat. Klara by tą złą passę przełamała. Jej szczęście nie trwa długo. Paweł zrywa zaręczyny z naszą bohaterką. Klara tego nie rozumie. Nagle jej życie wywraca się do góry nogami. Jest nieszczęśliwa. Miesiąc później umiera jej prababcia Emilia. Zostawia naszej bohaterce mieszkanie w Krakowie. Klara mieszka w Warszawie, ale traci pracę. W związku z tym przeprowadzi się do Krakowa, do mieszkania po babci. Zaczyna sama nowe życie. Podczas sprzątania znajduje pamiętnik prababci. Emilia zapisała w nim część swojego życia. Jakie tajemnice rodzinne odkryje nasza bohaterka? Jak pamiętnik wpłynie na jej życie? Książka jest wciągająca oraz pełna ciepła. Podczas jej czytania towarzyszyć nam będzie pozytywna energia. Kto to jest Tomek oraz Staszek? Aby poznać wszystkie pytania i odpowiedzi, należy tą książkę przeczytać. Serdecznie polecam. Do zobaczenia.